Słońce właśnie opuszczało granice Arizony, gdy na posiadłości Holbrook płacz niemowląt ponownie przeszył zmierzch. W domu wszyscy wiedzieli, że ta noc nie będzie inna niż poprzednie sześćdziesiąt. Odkąd pojawiły się dwa chłopcy, Todd Holbrook, najbardziej twardy hodowca bydła w Prescott, nie spał dłużej niż dwie godziny. Ludzie w mieście szeptali, że płacz niemowląt to klątwa, którą na rodzinę sprowadziły grzechy przeszłości. Mówili, że ziemię Holbrooków zbudowano na indiańskim cmentarzu, a duchy dawnych mieszkańców teraz mszczą się poprzez dzieci. Ale nikt nie przypuszczał, że rozwiązanie już stało na progu domu, w osobie kobiety, po której najmniej się tego spodziewali. Posiadłość Holbrooków wznosiła się nad prerią jako imponująca budowla. Z ganku dwupiętrowego drewnianego domu człowiek mógł widzieć aż do odległych gór, gdzie słońce każdego wieczoru żegnało się z okolicą. Todd Holbrook w wieku trzydziestu siedmiu lat był już legendą w okolicy. Podążając śladami swojego ojca, zbudował swoje imperium, a tam, gdzie stary Holbrook zaczynał od stu sztuk bydła, syn liczył już tysiąc. Miał reputację człowieka twardego, ale sprawiedliwego, który nigdy nie okazywał swoich uczuć. Aż do dnia, gdy trzy lata temu stracił swoją żonę, Moon, kiedy kobieta zmarła podczas rodzenia bliźniaków. Dwaj chłopcy, Jonathan i Samuel, przyszli na świat jakby z bólem matki w głosie. Ostatni krzyk kobiety jakby w nich zamieszkał i od tamtej pory każdego wieczoru, gdy zachodziło słońce, nasilał się w nich. Holbrook pomnożył liczbę swojego bydła, jego bogactwo wzrosło, ale nie znalazł spokoju w swoim domu. Personel nie wytrzymywał już ciągłego płaczu, niańki jedna po drugiej rezygnowały, a dom powoli stawał się jak nawiedzony, gdzie ludzie odważyli się poruszać tylko za dnia. Wszystkie doświadczone matki z okolicy próbowały już pomóc. Joanna Weston, która miała siedmioro dzieci, sugerowała herbatę rumiankową. Suzy Perkins, miejska położna, ciepłe okłady na brzuch. Stara indiańska kobieta, znana tylko jako Cichy Strumień, przynosiła specjalne zioła lecznicze z odległych gór. Pastor modlił się, lekarz przepisywał leki uspokajające, ale nic nie pomagało. Dzieci stawały się coraz chudsze, a ich ojciec coraz bardziej zrozpaczony. Ale płacz nie ustawał, jakby jakaś pierwotna siła chwyciła maluchy, gdy tylko zapadał zmrok. Holbrook myślał już o zabraniu swoich synów do wielkiego miasta. Może tam mogliby im pomóc, ale w głębi serca wiedział, że nie może zostawić Moon samej. Grób jego żony znajdował się na posiadłości, na małym wzgórzu, gdzie wcześniej tak często siedzieli razem, snując plany na przyszłość, której nigdy nie mogli razem przeżyć.
Arizona lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku nie oferowała wielu rozwiązań takich problemów. Nauka była jeszcze w powijakach, a lekarze raczej polegali na doświadczeniu niż na książkach. Holbrook prawie stracił już nadzieję, gdy do miasta przybył dyliżans pocztowy, a wraz z nim Mary Henley, owdowiała kobieta w średnim wieku, która przybyła z Europy. Kobieta szukała pracy, a Holbrook był zmuszony ją zatrudnić, po tym jak poprzednia pokojówka również uciekła przed ciągłym płaczem. Nie wiedział wiele o kobiecie, tylko tyle, że jej mąż stracił życie w wypadku podczas budowy kolei i że potrzebowała pracy. Niektórzy dziwili się zdecydowanemu zachowaniu kobiety, inni widzieli coś niepokojącego w jej zielonych oczach. Mary nie mówiła dużo, jej akcent zdradzał, że przybyła z daleka. Według niektórych z Niemiec, według innych z odległej Skandynawii, ale ona sama nigdy nie mówiła o swojej przeszłości. Jedna z matron miasta, żona bogatego bankiera, pani Thompson, ostrzegała Holbrooka, aby nie zatrudniał obcej osoby, której przeszłości nie zna. Ale Holbrook nie miał wyboru. Potrzebował kogoś, kto utrzymałby dom w porządku, podczas gdy on nadzorował swoje bydło. I może potajemnie miał nadzieję, że ta kobieta, która przybyła z tak daleka, wie coś, czego miejscowi nie wiedzą. Pierwszego wieczoru, gdy Mary przybyła do domu, przywitał ją zwykły chaos. Niemowlęta płakały, niania bezradnie próbowała je uspokoić, a kucharz rozważał już swoje odejście. Holbrook siedział w swoim gabinecie, próbując zapomnieć o hałasie świata z butelką whisky. Mary w milczeniu obserwowała dzieci. Nie zachowywała się jak inni. Nie próbowała od razu czynić cudów. Po prostu stała, obserwowała i słuchała. Holbrook prawie ją zwolnił, ale coś go powstrzymało. Może spokój kobiety, który był tak rzadki na posiadłości. Drugiego dnia Mary metodycznie przemierzyła cały dom. Poznała każdy jego zakamarek, obserwowała drogę słońca, kierunek wentylacji, skrzypienie podłóg. W kuchni ze szczególną starannością badała zapasy domu. Mąka, sól, cukier, wszystko przeszło przez jej ręce. Kucharz, starzejący się Meksykanin Carlos, który przybył do okolicy jeszcze ze starym Holbrookiem, przyglądał się z dezaprobatą. Nie lubił, gdy ktoś wtrącał się do jego królestwa. W końcu Mary znalazła coś, co ją zainteresowało. Stare, malowane pudełko w tylnej części spiżarni. Nikt już nie pamiętał, jak się tam znalazło. Carlos powiedział, że być może Moon przywiozła je ze sobą, gdy wychodziła za Holbrooka, ale nie był pewien. W pudełku były kamienie. Nie cenne klejnoty, tylko szare, płaskie, rzeczne otoczaki.
Mary wyjęła kilka, zbadała je, a potem chciała je odłożyć, ale Carlos ją powstrzymał. Powiedział, żeby je zabrała, nikt ich nie używa. Może kiedyś były przeznaczone na doniczkę lub coś podobnego, ale teraz tylko zajmowały miejsce. Mary tego popołudnia poszła na spacer po posiadłości. Obserwowała pola, okoliczne wzgórza i spędziła szczególnie dużo czasu nad rzeką, która płynęła wzdłuż wschodniej granicy posiadłości. Carlos obserwował ją z okna i widział, jak kobieta zbiera więcej kamieni, podobnych do tych, które znalazła w pudełku. Kiedy zapadła noc, niemowlęta znów zaczęły płakać. Holbrook machnął już ręką, przyzwyczaił się do rozpaczy. Ale tego wieczoru Mary weszła do pokoju dziecięcego z kamieniami. Niania, młoda dziewczyna o imieniu Samantha, która ledwo skończyła szesnaście lat, natychmiast zaczęła protestować, ale spojrzenie kobiety ją zatrzymało. Holbrook obserwował z drzwi, jak pokojówka kładzie kamienie na piecu, a gdy się nagrzały, zawija je w czystą tkaninę. Samantha nie rozumiała, co chce zrobić. Jej rodzina nigdy nie używała czegoś takiego i słyszała historie o czarownicach, które używają kamieni i dziwnych praktyk. Ale Holbrook skinął głową, sygnalizując, żeby pozwoliła kobiecie pracować. Był gotów na wszystko, co mogło pomóc jego dzieciom. Gdy umieściła ciepłe kamienie obok kołysek, płacz nie ustał natychmiast. Ale Mary się nie poddawała. Jeden koniec bandaża owinęła wokół własnego nadgarstka, drugi wokół kamieni. Holbrook nie rozumiał, co robi, ale nie przeszkadzał. Kobieta może była szalona, ale między szaleństwem a rozpaczą była już tylko cienka linia w tym domu. Potem Mary zaczęła nucić melodię, której Holbrook nigdy w życiu nie słyszał. Nie była to piękna pieśń, raczej monotonna, jak dźwięk wiatru lub rzeki. Nie było w niej rozpoznawalnych słów, tylko głębokie, ciągłe mruczenie, jak gdyby ziemia przemawia. Samantha zadrżała. Carlos, który również dotarł do tego momentu, przeżegnał się. Holbrook zaś tylko czekał jak ktoś, kto już w nic nie wierzy, ale jeszcze nie porzucił całkowicie nadziei. Płacz niemowląt stopniowo cichł. Najpierw przerywał się tylko na sekundy, potem następowały coraz dłuższe przerwy. Bliźniaki najpierw spojrzały zdumione, a potem powoli zamknęły oczy. W pokoju wszyscy wstrzymali oddech. Samantha przeżegnała się, Carlos oparł się o framugę drzwi, jakby bał się, że zemdleje z zaskoczenia. Holbrook podszedł bliżej i po raz pierwszy w życiu zobaczył swoje dzieci śpiące spokojnie.
Następnego ranka w domu panował dziwny spokój. Personel rozmawiał szeptem, jakby bali się złamać czar. Światło słoneczne inaczej przesączało się przez okna, jakby sam dom odetchnął z ulgą. Holbrook wypytywał Mary, ale kobieta powiedziała tylko, że tam, gdzie dorastała, rzeczne kamienie przechowują ciepło i moc ziemi. Dzieci nie miały matki, której ciepło ciała mogłoby je uspokoić, ale ciepło ziemi może ją zastąpić. Kamienie zatrzymują ciepło, a sznurek łączy żywego z ziemią. Pieśń zaś jest tak stara jak sama rzeka. Holbrook nie wierzył w przesądy, ale fakty mówiły same za siebie. Dzieci po raz pierwszy w życiu przespały całą noc. Tego dnia posiadłość jakby ożyła. Pracownicy uśmiechali się, bydło spokojniej się pasło, nawet niebo wydawało się bardziej niebieskie. Sam Holbrook nie rozumiał, dlaczego czuje, że coś fundamentalnego zmieniło się w świecie. Niektórzy szeptali, że Mary jest czarownicą, która przywołuje ducha zmarłej Moon, aby uspokoić dzieci. Inni twierdzili, że kobieta jest w rzeczywistości prawdziwą matką bliźniaków, a Moon próbowała tylko adoptować własne dziecko, aby uchronić ją przed wstydem. Według bardziej dzikich umysłów Mary nie była nawet człowiekiem, ale jakąś nadprzyrodzoną istotą, która przybyła, aby ukraść duszę dzieci. Ale Holbrooka nie obchodziły plotki. Bliźniaki rozwijały się i to było jedyne, co się liczyło. Spokojna i skuteczna obecność Mary w domu była jak kotwica podczas burzy. Nie próbowała zająć miejsca Moon, nie chciała być kimś więcej niż była. Kobietą, która wiedziała, jak pomóc. Po miesiącu całe życie na posiadłości toczyło się już w innym rytmie. Holbrook ponownie zaczął pracować, stado bydła się powiększało, a dom znów stał się domem. Pokój Mary znajdował się obok pokoju dziecięcego i nocami, gdy ogrzewała kamienie, Holbrook czasami zatrzymywał się w drzwiach i obserwował kobietę. Było coś uspokajającego w tym, jak się poruszała, jak głaskała kamienie dłonią, jakby były żywymi istotami. Mary zaczęła wtedy uczyć Samantę swojej metody. Najpierw wyboru kamieni, który rozmiar, który kształt jest odpowiedni. Zbyt duży kamień zbyt długo utrzymuje ciepło, zbyt mały zbyt szybko stygnie. Potem następowało odpowiednie ogrzewanie. Kamień musi być dokładnie tak ciepły jak ludzkie ciało, nie gorętszy. W końcu przyszła kolej na melodię. Samantha myślała, że to będzie najtrudniejsze, ale ku jej zdziwieniu pieśń nie była skomplikowana. Nie była łatwa, ponieważ nie podążała za zwykłymi wzorcami, ale jakiś pradawny instynkt pomógł jej się nauczyć.
Mary wyjaśniła, że to nawet nie jest prawdziwa pieśń, ale naśladowanie dźwięku ziemi i łona matki. To dźwięk, który każdy człowiek słyszy, zanim przyjdzie na świat i który wszyscy zapominamy, gdy uczymy się mówić. Dzieci tego potrzebują, powiedziała, bezpieczeństwa i ciągłości, które daje ten dźwięk. Tymczasem między Holbrookiem a Mary powoli rozwijała się swoista przyjaźń. Nie romantyczna, ale raczej związek połączony wzajemnym szacunkiem i wspólnym celem. Holbrook czasem opowiadał o Moon, o ich pierwszym spotkaniu na potańcówce w mieście, o trudnościach w zalotach i o szczęściu, które przeżyli razem. Mary zaś czasem opowiadała o odległym kraju, z którego przybyła, gdzie zimy są długie i ciemne, a lata krótkie, ale piękne. Trzy miesiące później, podczas burzliwej nocy, po ułożeniu dzieci do snu, które już spokojnie spały, Mary spakowała swoje niewielkie rzeczy. Samantha z przerażeniem obserwowała, nie rozumiejąc, co się dzieje. Dzieci już co wieczór spokojnie zasypiały, niania doskonale opanowała metodę, ale wciąż potrzebowała Mary, bezpieczeństwa, które dawała obecność kobiety. Mary jednak wyjaśniła, że nadszedł czas, aby odejść. Samantha wie już wszystko, co powinna wiedzieć, a dzieci są wystarczająco silne, aby radzić sobie bez niej. Holbrook próbował zatrzymać kobietę. Oferował podwyżkę, własny dom na skraju posiadłości, ale Mary była nieugięta. Powiedziała, że czekają na nią zadania gdzie indziej. Zanim odeszła, przekazała Holbrookowi mały woreczek. W woreczku były kolejne kamyki, ale te były mniejsze i gładsze niż poprzednie. Powiedziała, że ma je dać dzieciom, gdy będą wystarczająco dorosłe, aby zrozumieć. Na kamieniach jakby można było dostrzec znaki, ale przy słabym świetle lampy Holbrook nie mógł rozpoznać, co to było. Kobieta odeszła przed świtem tak jak przybyła, cicho i bez rozgłosu. Holbrook z werandy patrzył, jak jej postać wtapia się w ciemność prerii. Nigdy więcej jej nie zobaczył, ale jej metoda pozostała z nimi. W ciągu następnych lat Holbrook często myślał o dziwnej kobiecie. Bliźniaki wyrosły na silnych, zdrowych chłopców. Nie pamiętały nocy wypełnionych niekończącym się płaczem ani kobiety, która zmieniła ich życie. Ale Samantha pozostała z nimi i co roku wyciągała kamienie, gdy któreś z dzieci zachorowało lub niespokojnie spało. Dwanaście lat później, gdy bliźniaki były już prawie tak wysokie jak ich ojciec, pewnego dnia bawiły się nad rzeką i zbierały kamyki. Jonathan znalazł wyjątkowo gładki, płaski kamień i pokazał go ojcu. Serce Holbrooka ścisnęło się. Kamyk był dokładnie taki sam jak te używane przez Mary.
Tego wieczoru wyciągnął woreczek, który zostawiła mu kobieta, i opowiedział synom historię o kobiecie, która ich uratowała. Chłopcy obracali kamyki w dłoniach i teraz po raz pierwszy wyraźnie zobaczyli znaki na nich. Linia rzeki, księżyc i coś, co mogło być postacią kobiety. Samuel zapytał, kim naprawdę była ta kobieta i dokąd poszła. Holbrook mógł tylko powiedzieć, że są rzeczy, których nie rozumiemy, ale akceptujemy i że prawdziwa dobroć czasem przychodzi z najbardziej nieoczekiwanych miejsc. Mówią, że jeśli dziś pójdziesz w pobliże posiadłości Holbrooków, która teraz jest już muzeum, i będziesz wystarczająco długo obserwować rzekę, możesz znaleźć kamyki z dziwnymi znakami. Według przewodnika muzealnego to tylko naturalne pęknięcia utworzone przez wodę i czas. Ale najstarsze rodziny Arizony znają inną historię. Bliźniaki dorosły, miały własne rodziny i obaj nauczyli swoje dzieci metody ciepłych kamieni. Jonathan został lekarzem i chociaż nigdy nie wspomniał kolegom o kamykach, zawsze miał kilka w kieszeni dla najbardziej niespokojnych pacjentów. Samuel kontynuował pracę ojca na posiadłości i przez lata pomagał wielu zrozpaczonym rodzicom, którzy nie wiedzieli, co zrobić z płaczącymi dziećmi. Holbrook nigdy nie dowiedział się, skąd przybyła Mary i dokąd odeszła. Ale spokój, który przyniosła, pozostał z nimi. Do końca życia nosił przy sobie kamyk, a w domu zawsze było miejsce, gdzie czekały ciepłe kamienie, gdyby były potrzebne. Legenda o płaczących dzieciach powoli została zapomniana, a ludzie przestali wspominać klątwę, która ciążyła na rodzinie Holbrooków. Miasto Prescott bardzo się zmieniło na przestrzeni lat. Przybyły nowe rodziny, zbudowano koleje, stare plotki zbladły. Ale na posiadłości Holbrooków tradycja trwała. Każde pokolenie uczyło się, jak wybrać odpowiedni kamień, jak ogrzać go do idealnej temperatury i jak nucić tę dziwną melodię, która jest tak stara jak sama ziemia. Niektórzy mówią, że Mary Henley wciąż przemierza kraj, zatrzymując się tam, gdzie znajduje płaczące dzieci i zrozpaczonych rodziców. Inni twierdzą, że wróciła do odległej krainy, skąd przybyła. Ale kto zna tę historię, ten wie, że nie ma znaczenia, kim była, ale co nam zostawiła. Wiedzę, że czasami na największe problemy istnieją najprostsze rozwiązania i że miłość i troska mogą nadejść z najbardziej nieoczekiwanych miejsc. Historia bliźniaków Holbrook nie jest o cudach, ale o tym, że na świecie są rzeczy, których nauka nie potrafi wyjaśnić i że najważniejsze lekcje często otrzymujemy od najcichszych nauczycieli.
Oni wiedzą, że są ludzie, którzy wkraczają w nasze życie tylko po to, by uzdrowić coś, co jest złamane, a potem odchodzą, zostawiając za sobą tylko spokój i kilka kamyków, które wciąż przechowują ciepło ziemi.